Siema, witam. Chciałem wam parę słów powiedzieć, że powinniśmy sobie pomagać i szanować, bo jaką miałem sytuację na początku, jak jeździłem w pierwszych miesiącach. Bo to, że jeżdżę dziesięć lat, to mnie nie zmieniło na gorszego człowieka, tylko na lepszego. E, To, że mam doświadczenie, staż, nie wiem, że jeździłem w wielu firmach, nic to nie zmieniło, nie, nie cwaniakuję, nie robię z siebie afa, fa, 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 co ja nie jestem i w ogóle nie jestem jakiś zadufany w sobie, bo spotkałem wtedy kierowcę z S L Express, bo on tam mówi, że wiele lat jeździ, wszystko wie, nie? No i pytam się, e, jak tam dojechać do firmy, e, bo tam jej adres nie wchodzi, czy coś tam się pytam, czy coś wie, e, jak tam co załatwić, się pytam, nie? A on, kurwa, pojedziesz, to zobaczysz, mnie kurwa nikt nie uczył, nie? E, musisz sobie kurwa sam radzić, nie? Tak mnie to rozbawiło, bo e, inny to by się wkurzył i pojechał, nie ma z kim gadać, ale ja się to nie, nie przejąłem tym w ogóle, nie stresuję się, nie przejmuję, bo jestem wyluzowany, śmieję się, a on mówi tak patrzy, no co się cieszysz? Ja mówię, no to co mi powiedziałeś, to mnie rozbawiło, kolego, ja powiem ci, że nigdy tak nikomu nie powiem i życzę ci, że jak ty będziesz miał kłopot, problem, cokolwiek, żeby ci wszyscy dookoła pomogli, nie? Życzę ci powodzenia i na razie, i pojechałem. Także e, <clears throat> ja mówię, jestem pomocny, możecie do mnie pisać na grupie, na priv, tak jak wczoraj ktoś tam pisał, pytał się, jak tam w Dover wymienić e, funty czy euro, to zaraz wysłałem tam e, dane, miejsce, opisałem to tamto, tak jak powinniśmy sobie wszyscy robić, nie? <clears throat> Czy to miejsca w Europie, czy cokolwiek, po to są grupy, żeby się informować, pomagać, także nawet hejterzy jak mnie wyzywają, to ja się oczywiście na nikogo nie obrażam, e, przybiję jak ktoś chce, jak ktoś nie chce, to nie ma problemu, pionę, e, piwa nie postawię, bo nie piję, kawę postawię, nakarmię, pomogę, na parkingach możemy się spotykać normalnie na weekendach, niedługo jest ciepło, to będziemy się widzieć. Także <clears throat> wszystkich pozdrawiam. E, Koledzy, nie stresujmy się, nie wyzywajmy się, bo to nic nie daje, nikt nigdy nie zepsuje mi humoru, nie, zawsze tu będę i świetnie się przy tym bawię, nie jestem żadną e, gwiazdą, ani nie, nie szukam kolegów, bo mi nie zależy <clears throat> na tym. E, Czerpię same przyjemności z tej pracy, żeby nie było monotonii i nudy, to nagrywam sobie te filmiki i jakiś tam kontakt z wami mam. E, No i co jeszcze chciałem powiedzieć? No i widzimy się, nie? Także pomagajmy sobie nawzajem, jesteśmy busiarze jak rodzina, e, nie stresujmy się, nie wyzywajmy, bo to nic nie daje, tak jak mówiłem. No i tam wbijajcie na Busiarz Wojtek na YouTube, będzie jest więcej filmików, suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć i nara i widzimy się, nie? A jak?